Uhu, Black Ops 7 zapowiedziane. Yo, siemano, to Kooziol. Witam w kolejnym obsranym filmiku na naszym obsranym kanaliku. Dziś wyczekiwany, znaczy nie wiem, czy wyczekiwany, czy mi się że to obchodzi. No ale kolejny odcinek z Tour de Battle Royale. Dzisiaj grałem w Warzone na testy. Zobaczmy, co tu w trawie piszczy. Jakiś event nowy jest w ogóle. Rivals. No to o tym zaraz. Znaczy ten event jest, jak ja to nagrywam, ale jak wy to oglądacie, pewnie już jest po evencie. Zanim się rozkręcę o Call of Duty, o którym mam dużo do powiedzenia, jak co niektórzy mogą tutaj się spodziewać, ci, którzy oglądali mój film z Black Ops 6, no to big, big shoutout dla wspierających, których lista jest tutaj. Dzięki, że wspieracie dalej to gówno. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że uda nam się na wakacje wdrożyć procedurę właśnie wakacji z Marasem. Ja nie znam się na Warzone, ale to tak popatrzę, jest jakiś event, widzę. Jak macie problem z zrobieniem eventu w tej grze, idźcie pograć w zombie i nie macie problemu. I to mówię poważnie, ludzie płakali o ten poprzedni event, co był przed tym, jakieś coiny się zbierało. Ja grałem w zombie, zrobiłem 3 bronie na Nebulę, no to uzbierałem 500 coinów. I zrobiłem cały kurwa event. No nawet stary się nie spiąłem, nie? Ogólnie jakieś klasy sobie zrobiłem, tam na Discordzie dostałem link do takiej stronki, czy tam meta builds, se wszedłem, patrzę, zrobiłem. Jak wiecie, ja jestem wielkim fanem Call of Duty. Ja nie mogę patrzeć na to, co się dzieje z tą serią od wielu lat. To jest jakieś kurwa nieporozumienie. Przede wszystkim wynika też z tego, że się wychowałem na Call of Duty i niestety Call of Duty nie ma konkurencji. Pierdolić se można. Jak ktoś mi w ogóle mówi, że Battlefield. Co ma kurwa Battlefield do Call of Duty? Stary, no jest inna gra, nie? Warzona fanem nie jestem, byłem jedynki, tego pierwszego, pierwszego. Dobra, ja nie byłem fanem Warzona, bo on mi nie działał, okej? Zacinam jak chuj. Nie wiem, coś było nie tak z tym komputerem moim poprzednim, bo nawet kiedyś pewnym na streamie pokazywałem, jak zmieniałem ustawienia i się nic nie różniło w FPS, ale to szczegół. Teraz mam nowy komputerek, to można potestować. 2 lata już będą znowu problemy z tym Warzone'em, znowu sobie nie pogram, tak? Bo to tak co 2 lata trzeba sprzęt do tego kurwa świństwa zmieniać, albo kupić konsolę. Whatever, bo to, co ja w ogóle. I znowu to się zaczyna. Znowu jest temat koda, znowu ja pierdolę cały czas, to zamiast pograć, to gadam jakieś bzdury, chuja to kogo interesuje, no ale mam jakieś klasy, tu C9 jakieś, tu jakieś, nie wiem, nie wczytują się, stary, no przecież to jest O co tu chodzi? Jest czarny ekran, no przecież ta gra jest tak skurwi... Kriga mam z jakimś takim sałgiem czy sałcem, nie wiem, co to jest za broń w sumie. Jak widzicie, tu Nebula, tu Dark Matter, you know how we rockin'. Na początku gry to robiło wrażenie, to znaczy wszyscy ci cisnęli na YouTubie, no bo w grze nie można pocisnąć, bo dostaniesz bana. Ale jak ktoś taki był gdzieś, no to od razu wiecie, na YouTubie czy gdzieś w mediach miał ciśnięty. Jobless. O kurwa, i on musi grać, i ja pierdolę. Godzinę robiłem dwie bronie na złoto w multiplayerze. Pamiętam, grałem z Kapskiem i on poszedł AFK, ale poprosiłem go, żeby został ze mną w lobby, bo Black Ops 6 jest tak zjebany, że gracie w duo i kogoś wyrzuci i się kończy gra, no to wrzuca wam go z powrotem, bo jakby nie zostajecie w tym samym lobby, tylko co gra szuka nowej gry, nie? Nie tak jak kiedyś, kiedyś w starych kodach. No i kurwa, to całkiem zabawne uważam. Cały czas gier szukało. Kapsko miał niski level, grał na konsoli wtedy. Ja miałem trochę większy, więc miałem gorsze lobby na pececie. Panowie.
No kurwa, tak, pyk, pyk, pyk. No nie, nawet nie wiem, czy tu do trzech broni nie dochodziło na złoto w godzinę. Mówię poważnie, grało się THC, face off, stake off, kurwa. Piękna sprawa. Zombie też bardzo szybko. Po director modzie, no to to jest tak. Ja jak wychodzi jakaś nowa broń, to po prostu chodzę na zombie i ją leveluję. No właśnie, ale co do nowych broni. Na przykład jest taka broń Kilo 141 i ona była polecana w loadoutach. Unlocked by downloading and launching Warzone. A w czym ja kurwa jestem, jak nie w Warzone? Spróbuję quady, ale ze squad fillem oczywiście. Chyba wyłączony mam voice chat w ogóle w tej grze, bo to wiecie, jak te kurwa mędy ujadają. To już był film z Warzona. Wiecie, co się dzieje. Tu się morda nie zamyka, jak na tym kanale zresztą. Tylko że tamto ci Francuzi pojebani z konsoli, oni tak rozmawiają, nie? Wiecie, dźwięk z telewizora, tak kurwa mikrofon wpięty do pada. W ten sposób stary chyba gadają, nie? Trzeszczy, świszczy, kurwa, wszystko słychać. Bane oszołomy. Okej, this is nasty. On myśli pewnie, że ja unlock toola mam. Unlock tool my ass. Nie, nie, nie! Ja zauważyłem w Warzone, że wszyscy kurwa pompują te Extended Mag dwójki, nie? Stary, czym nie grasz, to kurwa magazyn taki bębnowy, kurwa. 10 litrów pojemności. No, już airstrike? No pojebało. Ogólnie mnie co jedno, czego nie zmieniłem, zapomniałem oczywiście, you know how it rockin', że się telepie kurwa ten ekran jakoś tak frajersko. O kurwa, o kurwa, nie! Kiełbasa kucharska, tak zwana. Lol. <laughs> Dobra, czekaj. Ja pierdolę! Ej, czemu to się ślizga tak? Jebany omni movement, nie? O Jezus, plecy, kurwisko sprute. Dziweczka portowa! A, dobra, respawn in 20 sekund, czyli to jest to. Nie wiem, czy FOV 9. Ej, kurwa! W chacie u was jest! Zobacz, jak on kurwa kampił. Przepuszczał ludzi. Klik HDR. No i zobacz, to jest swag. Nie wiem, co ja za perki mam do końca, nie rozumiem, jak one działają. O kurwa. I tyle byłoby, nie? A może to właśnie mniejsze te takie resurgence grać? Może takie trio? O, trio to będzie akurat. Krieg jest chujowy chyba na ten resurgence. To lepiej właśnie C9 albo KSV. Takie wiecie, takie Meksyki. Albo w ogóle snajpy pierdolić i na przykład zagrać właśnie Krieg Saug, nie? Combo. Na przykład, nie? Taki przykład pierwszy z brzegu. Kurwa no. To w składzie to ja myślę, że by się sympatycznie naprawdę grało tego Warzona. Biją, biją! Pomóżcie, kurwa! A, to mój. Proszę, pomóż dokręć, kurwisko, jebane poprute! Do ogrania jest ten Warzone, to jest do ogrania. Trophy system. Ohohoho! To kurwa jeszcze piwo mi niech dadzą! Pozdrawiam wszystkich, którzy rozumieją. O! Moja broń!
No, jaki to laserek, jest jak to pyrka, kurwa, przepięknie. Ups. A to mi to nic nie grozi. No jak, kurwa? Nie no, rozjemy mnie po raz drugi. Ja Popierdolone są te strajki! Jak to mnie przez budynek napierdolony Kermi! Stara kurwa, ja wam mówię, dziadę stara kurierdoła, 45 lat, airstrike'ami napierda. Chłopak byś wyskoczył mi cię kurwa szarpał tam przy ich budce jebanej. Menel! Ej stary, tego Verdańska nikt kurwa nie gra? 2 minuty w queue jest looking for 100 more players. Podejrzane. Nie, dobra, chuj, wracamy do tego. Nie no, jeszcze raz klik. Czekaj, ja jestem na tej stronie, piątej, a na szóstej jest ten fyfar. Zrobimy go na nebulkę, na kolejne odcineczki, don't you worry, wszystko będzie, kurwa, będzie nebula, max level. Nie, chyba tylko na Warzone jest, ale wszystko max level, kurwa, jakieś lachmany, to nie wiem, nie grałem tym. Tutaj jest, zobacz, max level, LC10 to odblokowałem niedawno, to jeszcze nie mam. PPS SK Warzone only. A może jest w multiplayerze, nie wiem, kurwa, nie widziałem. Co mam level 1, że nie było tego jak grałem. No nieraz się gry, kurwa, znaleźć, no o co chodzi, no to ja pierdolę, to Verdańska i nikt nie gra? Clash. A co to jest Clash? Nie no, to przecież mogą grać, tak? Po prostu może matchmaking tutaj ze mną nie współpracować. Chora kurwa akcja, nie? Ja w multiplayera nie mogę grać samemu, bo mam jedno lobby, albo nie mam żadnego. Wchodzę na przykład playlistę od Nuketown i szukam gry kurwa półtorej minuty. To jest tych ludzi w Treyarch mi Bo znowu wstawię i będzie plus 18. Dym powinien być w tym Treyarchu, kurwa. Ja bym wypierdolił każdą jedną osobę odpowiedzialną z tego kurwa koda. 4 lata. 4 lata! Tacy nieudacznicy, że to jest masakra. Że wchodzi sezon pierwszy, nie? Jest Integration. Black Ops 6 z Warzone'em. Pierdolne Integration. I co się dzieje? Mapa, która działała na przykład dzień wcześniej, <laughs> już nie działa. Jest wyłączona na chyba 2 miesiące. Tam ile kurwa nie było Rebirth Island? Bo zjebali ci mutanci. Ja pierdolę. To jest Team Deathmatch. O mój Boże. Był Team Deathmatch w Warzone 1, widzowie. Tak żenującej próby gówna, kurwa, to ja nie widziałem nigdy wcześniej, nie? Naprawdę, a poprzeczka była wysoko zawieszona. Grałem w Ghosty, kurwa, na Xboxie 360. Mam 6 na 6 na mapach, kurwa, dla 40 osób, nie? Więc to się w ogóle nie rusza. O chuj tu chodzi. Stary, to recoila nie ma! Widzisz, ile osób napierdoliłem? Mhm. Czy niezły umulung? Nie no, widzowie, ja nie wiem, do czego to jest tryb, ale quituję z tego chujstwa, nie wiem, może to się camo wbija. Nie wiem, ja camo w Warzone nie ma szans, że wbije ten Abyss. Ja sobie powiedziałem, że te kamuflaże to absolutnie mnie kurwa nie interesują i moja noga nie powstanie kurwa na Warzone, żeby je wbijać. Nie jestem kurwa jebnięty. To albo oni kłamią z tymi informacjami, że w to tyle ludzi gra, albo to spierdolili matchmaking przez jakiś skill-based kurwa engagement O matchmaking, jakieś takie chore rzeczy, nie wiem po co to kurwa. Call of Duty to jest jedyny przypadek, może jeszcze Apex, ale on się naprawił, w którym z update'u na update gra działa coraz gorzej. To mówię poważnie, ja nie wiem, kto kurwa pisze te gry, to czy to ludzie jeszcze, czy to AI kurwa i nieudane eksperymenty na ludziach. Ofiary MK Ultra wersja druga. Mam te 5 razy K nick, nie? No to przecież kurwa grałem w Call of Duty, takie szmaty mnie poreportowały i dostałem warning, żeby nick zmienić. Hehe. Oczywiście nie zmieniłem, ja się spryłem od razu do tego supportu. Chociaż jakbyście wpisali nick 5 razy K w Minecrafcie na jakimś kliencie i wzięli skina. A, to mój. Dzięki, kolego, uratowałeś mi życie. Potrzebowałem sprawdzić modę, jak kupiłem komputer i no nie chciało mi się logować do Xboxa. Panowie. Nie no, to jest kurwa przesada. Przesada, kurwa, co za broń jakieś popierdolone są. Jakieś gówna, kurwa, snajperki, karabiny 15 kulek. Ej, check this, nie? Stary Kazik Klimat Kartel, kurwa. Ja bardzo lubię Kazika i chciałbym mieć koszulki szacunek. Wyrzutnia rakiet, jo. Kurwa! Imagine, że gracie takim skinem, nie? W Call of Duty. Trzeba mieć rysę na mózgu i to potężną, żeby takie kurwa gówno kupić. Nie ma żadnych dyskusji. Przecież w tym kodzie za niedługo to będzie kurwa z Delmą kolaboracja, będzie ludzik dodany, albo nie wiem, z Almette, stary, no kurwa. Nie wiem, grałem multi, panowie, to goście mnie zabijali z jakiejś broni, która prądem napierdalała, we mnie jakieś pioruny latały. Ja pierdolę. To jest jedyna gra, w której nie możesz pocisnąć człowiekowi, bo dostaniesz bana, ale możesz palić bongo z broni. To są takie absurdy. W ogóle ja nie wiem, o chuj chodzi, że ludzie banują za słowa w grach. Nie wiem, serio. Ale dobra, jak ktoś przegina, to takiego wiecie. Call of Duty to jazda to była zawsze. Piszcie sobie NEFBEE na Twitterze. Szukajcie jakichś klipów, co kurwa robił na Black Opsie 1. Powiedzieć, że kurwa, że była jazda, to nie powiedzieć nic.
On B, you can't see it flashing. Hey, niggers, two bitch
Patrz, ej, to KSV jest za ostre. Ja pierdolę, na dachu wylądował, kurwi! George Droid, no. Kurwi, dawaj mi to fajne, masz te spluwy, dzięki. Patrz, kurwa, pojebu... O Jezu. Po kucharsku, nie?
Czemu to trzy razy się wyświetliło trzy poziomy wbiłem, czy co? Cztery razy! Co jest kur... Nara. Nie, no trzeba skampić, don't hate the playa, hate the fucking game. O kurwa. Nara. Jezus Maria! Kurwa! Ile tu jest spruty, no! Stary, widzieliście, co się kurwa działo? Jebnąłem dwóch typów w tym budynku, jeszcze trzecie kurwisko się spruło. Port Beach! Kurwa. A, bo to jest ten fefar, to dlatego to chyba tak jebało w czajno. Czajnik. Tak, jest tam, jest tam. O, właśnie o tym prądzie mówiłem! Jebać cię, O kurwa, plecy. Nie! Jo! No dostał! Co to było? Stary, ten głos się zapętlił jak te pierdolone battle passy, że ja cały czas słyszę enemy UAV, advanced UAV, enemy UAV, UAV. To jest kurwa DJ Walker? Mroczek kurwa z mułami. Enemy UAV. Ja bym poszedł sobie kurwa do dróg. Abym se poszedł, jak mi kasa, kurwa, jak wiadomo jaki włamywacz wchodzi na plecy. Albo nie spadnę. Co? Patrz, jeden reward. Widzieliście, ile to napierdala. Rura. Kanalizacyjna. O ja pierdolę, jak to chodzi, stary. Dobra, kompakt jest chuj. Nie polecam. KSVHD. Let's get it, let's get it. Jezus, no kur... Nevermind. A to bot chyba, money. No to taki nawet nick jak bot, kur... Oj, oj, widzowie. Nara. Kolateral w ogóle. Czujecie to? Bo powaliłem i zabiłem. I to jest kolateral. Down. Ten dach to jest chyba w chuj dobra opcja. O ile to jakiś kur... nie jest zaczajone, ale... Aha. Jest! I to mamy. Ósme miejsce. 3,5 tysiąca damage'a. Nic starczy tylko Warzona, I guess. Dzięki za oglądanie. Jak będziecie chętni, to jeszcze coś się z tej obsranej gierki pojawi. Może jacyś są chętni tutaj, wspierający, którzy grają w Warzone, żeby zagrać coś. Można coś pomyśleć. Nam to tak, to kurwa tylko w Apexa. W Apexa by grali. W Apexa. Że tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, wszystkie linki w opisie. Amigos Gang dziwko. You know how I can. I Broke Boys. Na razie.